Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj pobawimy się taką lutownicą podwójną YIHUA dziewięć trzy osiem D. W sumie to nawet nie wiem, jak to się po polsku nazywa. Po angielsku mówią na to hot tweezer, czyli gorąca penseta. I służy to do wlutowywania i wlutowywania układów S M D. Co my tu mamy w zestawie? Jeszcze jej nie używałem. Dzisiaj będzie debiucik. Zobaczymy, do czego to się nadaje. Czyli mamy tą lutownicę, mamy regulację temperatury, włącznik, taką stację, żeby to odkładać, czyścik, penseta, zapasowe groty i cynę. Cynę to już sobie chwilę używam, no nawet jest nośna, lutuje. I to co, odpalamy maszynę. Mamy jakieś dwieście stopni, tu dajmy sobie powiedzmy te trzysta sześćdziesiąt. Tu mam taką jakąś płyteczkę testową do wlutowywania różnych elementów, do nauki lutowania. No myślę, że tym się pobawimy. Groty damy na razie do kalafonii. Dobra, coś tam się pocynowało. No nie wiem, no próbujmy. No idzie.
Myślę, że trochę wprawy będzie się dało to robić. Tu mamy takie mniejsze elementy. Takie super maciupkie. Te super maciupkie to chyba trzeba pod mikroskopem, bo ja już sam już ich nie widzę. No. Tu mamy taką płytkę z odkurzacza. To pobawmy się tutaj, tylko tutaj jest troszkę lakieru. Ale zobaczymy, co to wyjdzie. No, wylutowało. Coś tam zalutowało, ale to pewnie trzeba by poprawić. No nic, spróbujmy takiego wielkoluda. No, z wielkoludem już gorzej. Może damy troszkę więcej cyny. Coś to się nam nie chce tutaj łapać. Damy troszkę topnika. No, wreszcie zszedł. No, ale to takie duże elementy to niestety nie ma co szaleć. To spróbujmy sobie diodę odlutować.
No nic, będę czekał, aż puści. Nawet jak będzie to miało trwać kilka minut. No, puściło. To nie wiem, z cztery minuty czekałem. No nic, czyli do takich dużych elementów tutaj furory nie, nie zrobimy na tym. Albo zrobimy jeszcze inaczej. Spróbujemy te duże, które wcześniej żeśmy się bawili, i przeniesiemy je na tą płytkę. No i teraz ładnie odszedł, czyli to ten lakier tak kurde przeszkadza. No i teraz jest ładnie przylutowane. Czyli to jednak ten lakier nam tu tak bruździ. Zobaczmy, czy ta dioda teraz też szybciej puści. No ale znacznie szybciej puściła. Tu przylutujemy. Może będzie tu. No ale to tak to można lutować. No, tutaj puszcza od razu. To też oczywiście zależy od płytki, jak odbiera ciepło. Bo tutaj widzicie, chodzi to pięknie. No dobra, to do czegoś już doszliśmy.
Hmm. Piękności. No to nic, poprzekładajmy sobie jeszcze troszkę. Także no trochę wprawy. Myślę, że urządzonko jest bardzo fajne. Kurde, te dziady są krzywe i dlatego to mi tak kiepsko idzie. Albo taki jestem cienki. Hmm, spróbujmy teraz.
Tu pięknie siada, a tu nie chce. To od razu co tutaj widzę, nie? Można sobie chodzić jak chce. Jak to krzywo chodzi, no to się wysmykuje wszystko. Spróbujemy tak, że jedną ręką tu trzymamy. No przylutowało, no ale to kurde, nie ma to mocy. No dużo mocy nie ma, nie wiem. Do tej płyteczki się ładnie klei, tutaj trzeba grzać i grzać. Pewnie ją jeszcze nie raz zobaczycie na moich filmach. Wtedy może coś więcej opowiem, jak już dłużej poużywam. Na ten moment to wszystko. Dziękuję, pozdrawiam.